Jak sprzątanie pokoju wpływa na to, co robisz, a bardziej na twoją produktywność i efektywność. Także hej i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Oh, hi.
Dziś porozmawiamy sobie o takim bezpośrednim przełożeniu efektywności, działania, robienia z rzeczy codziennych do rzeczy bardzo ważnych. I już Ci tłumaczę, o co chodzi. W wielu wypadkach, tutaj z reguły młodych osób, ale przekłada się to też na starsze osoby, jest coś takiego, że po prostu się nie chce, że nie chce Ci się czegoś robić. Masz listę zadań do zrobienia, ale nie chce Ci się tego robić, w ogóle nie zabierasz się za to. Odkładasz do ostatniej możliwej chwili, żeby po prostu zrobić to jak najpóźniej, przez co twoja prokrastynacja idzie w górę, a twoja efektywność idzie znacząco w dół. Teraz, co ma do tych ważnych zadań, powiedzmy, nie wiem, w twojej firmie, w twojej pracy, w twoim czymkolwiek innym, jakby co ma do tego po prostu sprzątanie albo robienie czegokolwiek takiego typowo domowego? Otóż ma wiele i to serio całkiem wiele. Oczywiście nie chodzi o to, żebyś miał poukładane i posprzątane wszystko dookoła miejsca twojej pracy. Wiadomo, dobrze jakby było, bo nie będziesz się wtedy rozpraszał. Bardziej chodzi o ciebie, bo jak zaczniesz sprzątać, jeżeli zaczniesz robić po prostu cokolwiek, to wchodzisz w ten tryb produktywności, w tryb pracy, w tryb robienia. I może właśnie dlatego warto zacząć dzień od posprzątania. Nie wiem, kuchni, salonu, twojego pokoju, miejsca pracy, czegokolwiek innego. Wtedy powoli wejdziesz w ten tryb robienia, działania i tak dalej. To jest powód numer jeden. Powodem numer dwa jest to, że jeżeli rzeczywiście regularnie zaczynasz coś robić, to przyzwyczajasz się do tego, że robienie jest całkiem spoko i robienie jest całkiem fajne. Czego może nie doświadczyłeś w momencie robienia pracy, tej takiej swojej typowej pracy. Jak możesz to zrobić? No, jak wspomniałem, możesz posprzątać, możesz powycierać kurze, pozmywać, zrobić cokolwiek, naprawdę tutaj się to nie zamyka do niczego. Jeżeli ci się chce, możesz nawet, nie wiem, wziąć psa i tego psa wyczesać, bo może dawno go nie czesałeś. I to się naprawdę nie zamyka w ogóle tych zadań, które możesz zrobić na początku dnia, jest cała, cała masa, żebyś tylko zrobił i wszedł w ten swój stan. Ważne natomiast jest to, aby te rzeczy były małe. Jeżeli zaczynasz, oczywiście, ważne, aby były małe, a nie nie wiadomo jak ogromne. Nie chodzi o to, żebyś wysprzątał pięćset metrów kwadratowych, tylko o to, żebyś po prostu zaczął coś robić, żebyś zaczął sprzątać, żebyś po prostu powoli wszedł w swój tryb zadaniowości, w swój tryb produktywności. Wiadomo, niektóre rzeczy można oddelegować i później ich nie robić, bo zabierają twój cenny czas, ale tutaj mówimy o osobach, które zaczynają, o osobach, które mają naprawdę bardzo duży problem z odkładaniem na później, z tym, że no po prostu im się nie chce. Sam tak miałem, sam miałem Bardzo duży problem z tym, żeby po prostu zacząć i no problem tkwił <laughs> właśnie w tym, że miałem problem z zaczęciem. Nie chciało mi się w ogóle zaczynać, a co dopiero myśleć o tym, że mam coś zrobić. Więc no jedynym rozwiązaniem jest to, żebyś zaczął. Takie jest przesłanie, żebyś po prostu wziął i zaczął. Nie czekał na odpowiedni moment, nie czekał na odpowiedni dzień, godzinę i ten czas marnował na przeglądanie TikToka lub czegokolwiek innego, tylko żebyś wziął i zaczął robić to, co masz robić. A jeżeli masz do zrobienia, nie wiem, wysłanie pięćdziesięciu maili jednego dnia, to zacznij od tego jednego maila. Po prostu. Jeden mail, <laughs> może nie jeden mail dziennie, ale jeden mail na początek to jest dobry początek. Bierzesz tego jednego maila, piszesz, wysyłasz, skończone. Dobrze. Bierzesz następnego, piszesz, wysyłasz, skończone. I tak dalej. Nie skupiaj się na tym, że musisz napisać pięćdziesiąt maili, tylko że teraz musisz napisać jednego, a później jednego, później znowu jednego. Skupiaj się na tym jednym następnym, na tym jednym, który musisz zrobić teraz. Więc u mnie wygląda to mniej więcej w ten sposób. No i co? I jakoś robię, jakoś działam. Nie narzekam na to, że o Boże, ile rzeczy do zrobienia, tylko w miarę możliwości, jak wiem, że zrobię te rzeczy i zrobię rzeczy, które mam do zrobienia, miałem do zrobienia, dokładam sobie kolejne. Także ja Ci na dzisiaj dziękuję. Po prostu zacznij robić i do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!